Paczka przyjechała do mnie zapakowana w ten oto sposób, owinięta czarną folią. Tutaj macie etykietkę sto osiemdziesiąt jeden złotych. Tutaj o. Ożeż ty. Portu kartridża również można się sztachnąć. Są tutaj jakieś e, włosy, czyjeś D N A w środku zostało już zostawione. Są komputery, słuchajcie, które wykopywane z podziemi działają, tak więc ten wcale nie jest w jakimś złym stanie. Uwaga, raz, dwa, trzy. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na unbox tego oto pudełeczka, w którym znajduje się Commodore sześćdziesiąt cztery zakupiony przeze mnie za sto pięćdziesiąt złotych z O L X plus pobranie trzydzieści jeden, czyli sto osiemdziesiąt jeden złotych kosztowało mnie to pudełeczko. W środku znajduje się Commodore sześćdziesiąt cztery w stanie nieznanym plus jakieś tam dodatki. Zaraz sobie pudełeczko wypakujemy, Commodorka sobie obejrzymy z każdej strony, przetestujemy, jeżeli będzie nam to dane, jeżeli będzie sprawny, tak jak to należy, grami oraz jakimiś programami testującymi. Tak więc siadajcie wygodnie, przed Wami Commodore sześćdziesiąt cztery w stanie nieznanym z O L X za sto pięćdziesiąt złotych. Paczka przyjechała do mnie zapakowana w ten oto sposób, owinięta czarną folią. Tutaj macie etykietkę sto osiemdziesiąt jeden złotych. D P D mi to przywiozło. No i już ciach, ciach, otwieramy, zaglądamy do środka. Co tutaj możemy zobaczyć? Jest, aha, jeszcze miał być kartridż, dobra, spoko. Taki kartridż Commodore sześćdziesiąt cztery X, X cartridge. Tutaj z włącznikiem, o zobaczcie, z przełącznikiem. Luźny w środku. Zobaczymy nam, czy zagada, czy nam to wszystko zadziała. Ja myślałem, że tutaj jest magnetofon, ale coś mi się pomieszało. Oglądałem dużo tych Commodorków i myślałem, że w środku będzie jeszcze magnetofon, ale to nie ten Commodorek, o którym myślałem. No, tak to jest, jak się czasami kupuje tak ostro sprzęt, to człowiek traci rachubę. A ostatnio wpadłem znowu w wir zakupowy. Zobaczcie. Mamy Commodorka sześćdziesiąt cztery z bardzo fajną osłoną, taką przyciemnioną, zadymioną, dość grubą. Tutaj widzę takie małe ułamanie, ale no jest dość mocne ułamanie, ale ona spełnia swoją funkcję. Zobaczcie, leży jak trzeba, fajnie chroni nasz komputer. A Commodorek z luźnym backspace'em. Tutaj o. O, żeż ty. Tak, z luźnym już sobie go zamontowałem z powrotem, bo mi spadł tu na podłogę. Tak on wygląda, klawiaturka troszkę pożółknięta, ale góra obudowy akceptowalna, ładna do umycia, do wyczyszczenia. Zobaczcie sobie. Commodorek. Zapaszek. No, pachnie starą elektroniką, bardzo przyjemnie. Powąchajcie sobie z tych tutaj licznie prowadzonych szparek, albo tutaj z portu kartridża również można się sztachnąć. No, fajnie pachnie elektroniką. Dobra, zobaczmy z tej strony, zobaczmy tutaj z tyłu elegancko.
Z tej strony, no i najważniejsze tutaj od spodu, jest to obudowa na wkręty. Tutaj jest kawałek plomby, jak widać, naderwanej albo i nie. Wydaje mi się, że mogła być yy, niezerwana. Ja teraz ją wcisnąłem do środka. Widzę, układ wkrętów jest dokładnie taki sam. Wszystkie trzy są dokładnie tak samo zakręcone, więc jest szansa, że nie był nigdy otwierany. Dobra, zapraszam na stanowisko testowe. Podłączamy maszynę i zobaczymy, czy nam zagada. Dobra, udało mi się go rozkręcić, więc teraz zajrzymy sobie do środka. Klawiatura jest przykręcona. Są tutaj jakieś y, włosy, czyjeś D N A w środku zostało już zostawione. Tak on wygląda. Jest y, ekranik. Wszystko zakurzone. Ekranik tutaj nam zasłania płytę główną. Zaraz sobie to zdejmiemy i zajrzymy, jak wygląda płyta główna. Najpierw muszę odkręcić klawiaturkę od tych tutaj mocowań takich blaszanych bocznych, żeby ją wyciągnąć i potem zajrzymy sobie, jak wygląda płyta główna. Jestem ciekawy, jak to wszystko jest, ale wydaje mi się, że tutaj żadne inne palce nie grzebały w środku. Tak to wygląda, jakoś wszystko tak ładnie poukładane, niepowyginane, nieponiszczone. No ciężko ocenić, w każdym razie tak mi się zdaje. Klawiaturka została zdjęta, tak prezentuje się płyta główna bez żadnej ingerencji w postaci czyszczenia. Tak jak ją dostałem, tak jak dostałem ten komputer, tak też sobie go Wam teraz prezentuję. Bezpiecznik, patrzcie, jest cały. No wygląda to w porządku. To są komputery, słuchajcie, które wykopywane z podziemi działają, tak więc ten wcale nie jest w jakimś złym stanie. Tu nie widzę żadnej wilgoci, żadnej rdzy, żadnego zalania, tak więc jestem bardzo dobrej myśli. Można powiedzieć, że jestem prawie że pewny na dziewięćdziesiąt osiem procent, że ten komputer będzie działał. Tak mi się wydaje. Dobra, szybko go sobie złożę i już widzimy się na pierwszym podłączeniu. W momencie zakupu tego Commodorka był to najtańszy dostępny na polskim rynku Commodore sześćdziesiąt cztery w wersji C. Tak, sto pięćdziesiąt złotych, przypominam jeszcze raz, kosztował, bo czasami oglądacie niedokładnie i dopytujecie, tak więc ja Wam teraz jeszcze raz przypominam, żeby Wam się utrwaliło. Shift lock był wciśnięty. Dobra, mam nadzieję, że wszystko jest dobrze, no tylko zasilanie, tutaj przewód obrazowo, obrazowy z dźwiękiem, no i nie wiem, czy podłączyłem dobrze diodę power, zaraz się przekonamy. Uwaga, raz, dwa, trzy. Czarny ekran, dobra jest, wskoczyło na niebieski. Tak troszkę długo wydawało mi się, że coś już jest nie tak, ale dioda też jest dobrze podpięta. Mam nadzieję, że widać. Dobra, mamy to, ruszyło. Zrobimy sobie taki teścik. Zaczniemy sobie od przetestowania tego komputerka kartridżem testującym. Teraz go tu dobrze umocuję.
Tak na szybko sprawdzimy sobie, dźwięk już jest. I ten kartridż oczywiście sprawdzimy zaraz też, czy działa. To taki rozbudowany kartridż turbo z możliwością kopiowania i dużo innych jeszcze bardzo fajnych dodatków. Dobra, to nam działa. Dwójeczka to jest test. Na szybko zobaczymy, czy działa klawiaturka. On tu będzie podkreślał przyciski, które są aktywne w momencie wciśnięcia. Trzeba uważać na spację, bo spacja to koniec. U. Dobra. Gwiazdeczka, tutaj wszystko dobrze. Tak, te przyciski, słuchajcie, trzeba docisnąć, bo to niewyrobione leżało. Dość długo zapewne, nieużywane. Tak ciekawy jestem, ile taki komputerek mógł leżeć. Z dwadzieścia pięć lat, trzydzieści, nieużywany. Dobra, i na koniec spacja, która nam włączy, czyli klawiatura działa, dźwięk żeśmy sprawdzili, wizję, ok. Joystick sprawdzimy na jakiejś grze zaraz sobie, bo podłączając go na przykład do portu pierwszego, możemy go też tutaj przetestować. Dwójeczka i mamy joystick dwa. Zmiana joysticka to jest B. Widzicie, kropeczka nam biega. Ok, ten port jest sprawny. Już nie będę wyłączał, przetestujemy na tym. Dobra, a ten port, zmiana portu jest ok, dobra. Nic nam tu nie wywala, pamięci sprawdzać nie będziemy, bo raczej jakby były uszkodzone, to już by coś się działo, a to trochę długo trwa. Zresztą pokażę Wam, jak wygląda ten test pamięci, taki troszkę podobny do atarowskiego testu. RAM to piątka. Latają takie, widzicie, kropeczki. No może nie tak jak w Atari, bo tam są takie, mamy kwadraciki, które się tak powoli przesuwają, a tutaj mamy coś takiego. Ok, no dobra. Poszło, czyli jest maszyna sprawna, bardzo mnie to cieszy. Zobaczymy sobie jeszcze ten cartridge X. Skoczy, nie wskoczy, to go... A, jest, działa. Bardzo fajnie. No, cartridge X, tutaj z tego co pamiętam pod F jeden jest Turbo ROM. Zobaczymy, czy reset działa. Mam taki cartridge już jeden. I tu mamy podaj obszar pracy tape, czyli ustawianie jakiejś głowicy prawdopodobnie. Ty, tu jest korektor ustawienia głowicy. Widzicie, mamy F jeden, F dwa. Można byłoby jeszcze magnetofon podpiąć i sprawdzić, ale nie będziemy tego robić. Teraz przejdziemy do najciekawszego testu, czyli sprawdzimy sobie kilka fajnych, kultowych gierek na ten sprzęt. W formie takich już będziecie mieli migawek nostalgicznych, gdyż Commodore sześćdziesiąt cztery naprawdę super gry posiada. Kultowy River Raid musi być, żeby sprzęt ochrzcić.
Lecimy na pełnej prędkości.
Kurde, prawie tej piłeczki tutaj w ogóle nie widać. Muszę aż przyjąć inną pozycję. Znaczy piłeczkę widać, nie widać tej paletki. Kurde, ale dźwięk genialny, masakra. O! No, refleks trzeba mieć. Łopanie, coś pan. Złośliwi powiedzą, że kupiłem tego Commodorka tylko po to, żeby zagrać sobie znowu w Montezuma. A w dupie z tym pająkiem będę tu czekał. No tutaj się boję, że połamię joystick. Naprawdę, to, to, tutaj w tej grze to nie jeden joystick już komuś pękł. Nie, nie tyle razy. Gdzie żeś tam spadł? Tę gierkę ogrywałem bardzo mocno na Atari. Nigdy nie grałem w nią, w nią chyba właśnie na C sześćdziesiąt cztery. Leć, leć! Nie dwa razy! O Jezu!
Kurde, jaka rzeźnia. Aha, nie można go było, a nie można go było nożem go strzelić. Co, game over? No game over. Słuchajcie, parę gierek wam pokazałem. Sprzęcik śmiga, no fajnie, wszystko chodzi jak trzeba. To jest właśnie niezniszczalne Commodore sześćdziesiąt cztery wersji C. I jeszcze zauważyłem, że tutaj na tym pięknym logo jest folijka oryginalna, niezdjęta. Z bąbelkiem powietrza, właśnie go troszkę wycisnąłem. Dzięki, żeście byli. Piona dla was, do następnego i cześć.